Hej, witam w kolejnym odcinku naszej serii SnieznyTeam gra w Diablo dwa. Jestem Śnieżana, wraz ze mną będą grać barbarzyńca Macias, Amazonka Piti i nekromanta Pfefer. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się questem o nazwie Oblężenie Harrogath. Zapraszam do oglądania. Dobrze, panowie. To co? Jesteście gotowi?
To leci. A jak?
Jedziemy z tematem.
Dobrze. To udajemy się do bramy.
Że dojdziemy do zakładu, do zakładu pogrzebowego Wypuść Nas.
<laughs> Tak jest. Cycaty!
To niedaleko.
Pójdzie jak nic. Krzyczę!
Jak nic będzie. A, dobra, dobra, już.
Krzyczy.
I jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Zaczynamy eksplorować to cudowne miejsce. W początku było nam piekielnie gorąco, także teraz czas ostudzić nieco atmosferę.
W szoku termicznym.
Mhm. No, trzeba uważać, żeby z szoku termicznego się nie nabawić.
Że od, od razu nie ma tych lodowych jaskiń.
Także widzicie, no tutaj jest to...
Wtedy gwarantowałem.
E, tutaj jest to nieco... Tak... O. Dozowane to jest, o, tak. Ja się dzisiaj nie umiem wysłowić. Sakra.
To tutaj proponuję jakoś takim zygzakiem <laughs> odkrywać.
No, chyba tak, chyba najlepiej tak, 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 właśnie slalom.
Slalomem. Od jednego boku do drugiego i tak dalej.
No, otóż to. Już taki mam plan.
To jakoś...
Aha, fajnie, że wyjdziecie jak zawsze w drugą stronę niż ja, no cóż, no.
Ale byłaś koło nas.
No byłam, byłam, ale się zmyłam. Ja właśnie idę tak, jak mówi Pfefer, żeby iść e, slalomem.
Welo... A, slalom.
Slalomem, slalomem, proszę panów. Moich drogich panów, bo wy nie musicie wcale być tani. A czemu nie? Kto Boga temu zabroni?
Ja tam jestem bezcenny.
No ty to wiadomo, ty to jesteś po prostu nasza ozdoba, nasza maskotka.
<laughs> Masto.
Nie.
No, maskotka taka.
Piti, jesteś niczym te kamienie wszystkie, które zbierasz.
Oczywiście podczas nagrywania tych odcinków nie ucierpiał Piti ani żaden z chłopaków, z którymi nagrywam. <laughs> Żeby nie było.
To nawet jeśli by ucierpiał, to i tak by się nie przyznał na wizji.
Oj tam oj. Weź nie gadajcie takich głupot, bo potem jest, że ja was cisnę.
<laughs>
A pamiętajcie, cisnąć to was mogą buty, nie ja.
Z blachą.
Dokładnie. Jak buty, to tylko z blachą.
Boty z blachy.
Ej. Zatruli mnie, no co za ludzie. Znaczy nie wy, tylko <laughs> um, te pułapki tutaj. Znaczy w sumie to nie są ludzie. Dobra, nieważne.
Te katapulty.
E, no, katapulty.
Pulty.
Mogłabym się teleportytować, ale niestety nie mam odblokowanej tej umiejętności. Ale może, może kiedyś. Ech. Także tak, o widzę czempionki. Dobrze, dobrze, panie Bobrze.
Nie pozwólcie tym barbarzyńcom zabijać tych, bo jak oni to robią, to exp nie wchodzi.
Idźmy. Trudno, no nie dam rady być.
Panie, to ja jestem barbarzyńca, co ja mam nie zabijać?
I też się zabijać.
<laughs> Nie. Mówiłem o, o tych twoich koleżkach, co tutaj się włóczą.
Bo oni nie są w śnieżnym teamie.
No właśnie.
A, to co innego.
Wszystko dla siebie biorą.
Takie samoluby.
Dlatego ja wszystko zabijam, zanim dochodzą.
A Krzysiu gdzie jest? A, oczywiście widzę Zygfryd, Piti i yy, Funfel.
No my mamy buty z blachą.
I Funfel są daleko ode mnie, no jak zwykle. I oczywiście pan Paweł, który też jest daleko.
Jaki fufel?
No, Fural. Fural to jest Funfel.
A.
<laughs> Funfel.
Długo mu, długo mu szukałam e, przekręcenia, przejęzyczenia tej nazwy, ale w końcu się udało.
W sumie pasuje.
Funfel i...
Że Funfel.
O kurde, ale armię mam.
Piti to już wiele mu nie trzeba. No i oczywiście Zygfryd. No i ja.
Niewiele mogę ci dać.
No wiem właśnie.
Level up
I to mnie martwi.
Śmietana. Funfel z śmietana. <laughs> Brzmi to jak nazwa jakiejś kreskówki.
Funfel śmietana.
Ale tylko osiemnastka.
No. Tak, tylko osiemnaście procent.
to już nie trzydzieści?
Nie.
Mm.
trzydzieści jest przereklamowane.
Dokładnie. No tutaj studnia. Widzę tutaj barbarzyńcy, którzy nie są niestety z nami w teamie. Ładnie tutaj poszli do przodu.
No bo robimy za nich robotę, oni tylko dobijają i widzisz. Idą do przodu zamiast padać.
I oni tylko zwiedzają.
<laughs> Oni tylko zwiedzają.
A my mamy im tylko drogę odblokować.
Dobre, dobre.
Co jest?
No i co to się stało?
Nic, przez to, że w okno trafił.
Aha, mis... No okej, okej, rozumiem. Piti, gdzie ty znowu poszedłeś? No.
No ja idę kącik do kącika. No hello.
No to też masz rację, dobrze, dobrze.
To każdy, każdy w swoim tempie. <laughs>
W sumie to ciężko tak, żeby...
Ja pilnuję, żeby barbarzyńcy nie, nie zabijali. A jeden właśnie zginął.
Dobrze.
Na szczęście. <laughs>
Dobrze, dobrze.
Buty z blachą.
Oj.
Znaczy z kulkami.
Misklik. I kasa wzięta. Dobrze. Widzieliśmy sobie tutaj, idziemy teraz troszeczkę wyżej i idziemy wzdłuż tego pasma sobie jak najszybciej odkryć wszystko, całą mapkę.
O, pięćset plus.
Bardzo dobrze. Trzeba, trzeba sobie radzić. Weźmy many. A, tu jeszcze jest szmaragd. To coś piti dla ciebie.
No ja nas niestety nie przyjmę.
Maskotki dla maskotki.
Póki co jestem full. Dopiero jak level wbiję, to mogę przyjmować.
Hmm, dobrze. To daj znać, jak będziesz mieć level. Ci tam...
Bo muszę E Q opróżnić.
No spoko, spoko. Spoci.
Tamagotchi.
Gochi, dokładnie. Jeść, pić, spać. Jak Tamagotchi. Dobrze. Idźmy troszeczkę wyżej. Tutaj widzę nekromanta. Bije się. Niekoniecznie z myślami. Bardziej z katapultą.
On to się bije ze swoimi kolegami.
Dopiero będzie się bił z Nitlakhakiem. Będzie się brał swoim kumplem.
A to jest jego ten brat przeklęty.
To nie jest mój komp.
Zdrajca. To twój, to twój zdradziecki brat, Kiszek niestety.
To, to jest ten twój przyjaciel pewnie, który dymy chce robić.
O, właśnie. I ten, który zostawił łapę w dół. Pewno on. Teraz pokażemy, jak my się z hejterami obchodzimy. Znaczy, no może niekoniecznie w tym odcinku, ale generalnie pokażemy. Tak wiem, to było wredne z mojej strony, przykro mi, jest mi wstyd. To tak jest, człowiek się skupia czasami na dwóch rzeczach, albo na więcej. I czasami nie do końca pomyśli nad tym, jak to może zabrzmieć. O, zbliżamy się do, do Szenka, do Szynki, tak, jak to tutaj niektórzy nazywają go.
Szyn.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Puśćcie mi go. Jest. A raz gościa tutaj. Od buta wjeżdża mi nara ta.
I zostawił rąkę
No.
Weź, gościu, klękłeś i tyle.
net.
No, pff. Czym ty do mnie mówisz w ogóle? Dobrze, porozmawiaj z Larzukiem w sprawie nagrody. Tutaj jeszcze jedna katapulta.
Bardzo ładnie.
Ale on mi powinien dać dwie te dziury w hełmie, nie? Paweł?
Co mówisz?
Ile on daje dziury w hełmie?
Larzuk?
Tak.
To zależy od przedmiotów, ale unikalnych, setowych czy rzadkich to zawsze jedno.
Wiesz co, Paweł?
A,
Larzuk, no chyba nie twoja stara.
a może...
Wyczuwam cycaty.
Przepraszam. Nie mogłam się powstrzymać.
Ile już tego było, bo nie.
Jest mi wstyd za siebie. Właśnie chciałam...
Co, no i co i wydało się, że nas
Właśnie, właśnie chciałam to powiedzieć, yy, a nie dokończyliście mi, nie pozwoliliście mi dokończyć, niestety pozbawiliście mnie tej radości życia, że mogę dokończyć zdanie.
wyjaśniasz nas.
No ale reasumując, wracając do tego, co chciałam mówić, że e, ludzie czasami się skupiają na większej ilości rzeczy. O, tutaj mamy waypoint. I nie do końca pomyślą nad tym, jak to może zabrzmieć to, co mówią. Wróćmy się może do miasta. I potem różne kwiatki wychodzą, człowiek tego słucha, e, tego słucha potem na nagraniu i taki wstyd jest, bo już nie można nic zrobić, e, nie da się e, już cofnąć czasu, ani nic takiego. E, ludzie to już słyszeli. Także pozostaje taki wstyd, jedynie to zapaść się pod ziemię. <laughs> Także jeżeli ja coś powiem, tak, dokładnie, i wtedy człowiek nie wie, co zrobić, no ale słowo się rzekło, już jest za późno, żeby coś zrobić, także jeżeli ja coś palnę, no to bardzo przepraszam, bo po prostu tutaj troszeczkę ta skupienie jest troszeczkę rozproszone, nie?
Zapada taka niezręczna cisza. Ma czasu.
Ale przynajmniej wychodzą ciekawe rzeczy, mamy cycaty, to już wpisało się w kanion, maga, <laughs> także, e, także tak, no. Wiem, często mówię także tak.
Tak możesz nazwać ten, ten kanał na cytaty.
No tak, dokładnie.
<laughs> Kanion Maga.
I tam bym, tak, tak, o, to w sumie jest dobry pomysł. Warty do y, rozważenia. Y, tak, um, Amazonka, mam dla ciebie strzały.
Tak.
Tak samo mam dla ciebie szmaragd.
I, mo i możesz już dać kamienie. Już możesz dawać kamienie.
No to ju, już, ci, już ci wyrzuciłam szmaragd.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
A jak ktoś chce, to może wziąć sobie tą zbroję. Bo już nie potrzebuję. Bo już kamień założony.
Co to masz za ten? Niebiańska, uuu, niebieska, śliczna.
Nie, to tego nie.
Ale ja mam y, lepszejszą. To sobie panowie poglądajcie.
To możesz sobie, za... możesz sobie założyć jak chcesz.
A, będę niebieska, niebiesko-zielona właśnie, bo tu hełmik, to czekajcie, tu zrobimy rewię mody.
Chociaż to nie jest pełna płytowa, więc średnio.
Tadam!
Brzydko. Za mało niebieskiego.
Wam to wiecie co. Wam to, to zawsze coś nie pasuje.
No bo
Maruderzy. Ale i tak wiecie, Pepe Love.
Oczywiście.
Oczywiście. I oczywiście pan Paweł wypowiedział się na samym końcu. Dobrze, także tutaj muszę dwie, jeszcze dwie butelki muszę sobie dokupić. Ach, przecież tutaj jest ta cała Alach, czy jak jej to tam, tej typiarze. Dobrze. Czy... Ej, troszkę za dużo. Resztę kasiury damy sobie do skrzynki i wrócimy się przez waypoint do kolejnej lokacji. Cóż nam tutaj wypadło? Aha, kolejny quest, czyli ratunek na górze Arreat. Aha, będzie teraz akcja Wypuść Nas. Zostańcie z nami.
pomóż nam.
Wypuść nas! Że ruszamy. Czy barbarzyńca będzie krzyczał?
Ale okrzyk
No właśnie, tak też tego się właśnie...
No będę, tylko właśnie myślałem, że jesteś w mieście cały czas, nie widziałem cię.
Nie, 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 już, już jestem.
To chodźcie tutaj na te zwłoki.
pojawia się i znika.
Taka rola magika. Przy tym trwam jak... Coś tam, coś tam, nie wiem, coś spieprzyłam na pewno. Coś pomyliłam. Nieważne.
Dobra, idziemy. To się wytnie.
To się wytnie. Jest.
Dobra, trzeba ogarnąć lokację. Prawą górę, czy
Obojętny, my i tak idziemy od zewnętrznej strony i potem, o tutaj skarb jakiś, proszę. Los uśmiechnął się do mnie i wypadło mi parę jakichś tutaj fancików. Tutaj many. I chciałam sobie włączyć.
tak nie.
Rana gwiazdy. Hmm. To gwiazdy mają jakieś rany?
Tak.
Jak się wypalają.
Rany kłute mają.
W sumie. Hmm. Okej. Okay. Drzwi z Gerdy. Chociaż w sumie nie musimy ich rozwalać, możemy je obejść.
Mhm.
O, są piersi do zakładu pogrzebowego.
Wiesz, w sumie też nie.
Aha, wypuść nas.
No to wypuszczamy.
Ale mnie teleportowało.
A jeszcze dziesięciu takich biednych siłaczy, barbarzyńców z krwi i kości, którzy nie umieją sobie poradzić z jakąś zwykłą e, drewnianą klatką. No naprawdę. Absurd.
Bo krzyczeć nie umieją.
Tylko krzyczą wypuść nas.
No właśnie, nie umiejesz skakać, oczywiście to podstawowa umiejętność. Skok. Nie mogą przeskoczyć?
Właśnie nie może nie potrafią krzyczeć. Znaczy i
Może nie mają szóstego...
Krzyczeć, ani skakać, ani się kręcić.
krzyczeć i, i się... No, dokładnie.
E, tu jest boss.
No kolejni.
Dobrze, to ktoś... Aha, już kolejni są, tak. Puść nas! Dobra, ja otwieram... Aha, dobra.
<laughs> Otworzyła się.
Otworzyłam im, a przecież to się automatycznie robi, nie? Brawo ja.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobre.
Napita.
Dobra.
Dobre to było.
Tak, ale skorzystam z tego.
Podwójny portal.
Ej, no bo tak chciałam im pomóc, no co wy?
Masz za dobre serce.
Tak. Czy tak?
Zobacz, nie umieją krzyczeć, nie umieją skakać, ale portal umieją sobie otworzyć.
No właśnie.
<laughs>
To czemu tego nie zrobią przed, przed tym, w klatce?
No czemu w klatce?
<laughs> I sobie nie wrócą.
Może ta klatka jest jakoś czarooporna, nie wiem.
Ale
Te, obszar
Odporny
wiecie,
antymagiczny.
magię.
yy, dziadek Kane też yy, przecież użył portalu, a w klatce nie mógł, nie?
No, no.
To jest to samo.
Że ta klatka...
Tak jak w Baldur's Gate, że jest ten magiczny, zablokowane magiczne te słowa.
Yy... Właśnie, może jakoś to jest zablokowane. Dobra, nikogo ze mną nie było. No to się wracam. O matko, ale to idzie strasznie powoli.
Co tam powoli, typie. Dajcie mi tylko zbroję założyć, to dopiero będzie szło szybko.
Po co? Lataj z gołą klatą.
No właśnie będzie goła. <laughs> Akurat taka zbroja fajna.
Dobrze. Czyli w sumie jeszcze szukamy pięciu. Czyli ostatnia klatka.
Szukamy doświadczenia dla mnie.
Dali te dwie tak wcześnie.
Ja też za chwilę będę mieć. No, te i tak blisko siebie są bardzo. Dobra, ja będę się tutaj trzymała z wami, nigdzie tam nie będę odbiegać, bo to jest bez sensu.
To dla ciebie, Śnieżko, to
Na tym wigorze to tak zasuwamy.
Mhm, tak już. No, dlatego lepiej się nie rozdzielać. Co to jest?
O, a jednak dali tutaj.
co?
No i już są, wypuść nas! Dobra, ja nie będę już otwierać nic.
Otwórz się portal, bo nie zdąży.
A po co? Sami sobie otworzyli. No i dobrze, s- trzeba pogadać z gościem, który da nam nagrodę.
No i sami zamknęli.
Ciekawe, cóż to będzie?
Jakiś kamyk, znaczy się...
Pewnie runki na przysięgę.
To wiadomo.
Tak, runy będą, tak, tak.
Szkoda, że na wyższych poziomach nie daje jakiś.
Natal.
Trochę żal, że taka runa ta.
Na takim poziomie powinny dawać lepsze.
No właśnie, na normalu daje...
Zobaczymy, jak będzie na, na Helu.
Na normalu daje pod księgę star... Że nie wiem, że pod Gry mógłby dawać, a na piekle pod sanktuarium.
Ale powinni coś zrobić właśnie takiego, że tego, że no właśnie coś powinni zrobić, że z większym poziomem większe runy dawać.
Byłoby dobrze.
No albo podklasy typowo słowa runiczne, żeby były.
I tak na tym, na piekle by ci dawali jach, ist i...
Na drzwi z Gerdy.
<laughs> Tak, pod Benignę.
<laughs> Dokładnie.
Ty, czemu mi miecze na czerwono się ten zrobiły?
No bo chyba się zepsuły.
No, no bo urok ci się załączy z tego, tego, z tych
Nie, właśnie się nie
Urok ci się
rękawic, z tej lawy.
zepsuło.
włączył. Urok ci się włączył. Albo Śnieżka ci dała.
Co ja ci znowu dam? Ja ci nic nie dałam jeszcze, typie.
No bo te rękawice lawy mają rzucenie uroku.
Za mało many.
A, to przez to, okej.
Wiem, że je...
Ej, już nie mam butelek życia, o matko, to niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Szalałam, widzę. Barbarzyńca dawno nie krzyczał, prawda?
No on jakiś ten...
Yy, Za bardzo
Może ma problemy z tym gardłem.
A może masz, może masz zap- zapalenie krtani, dlatego nie krzyczysz.
rozproszeni jesteś.
Albo, albo...
Weź jakiś Utilizoscorbin czy coś.
Mhm. No chyba tak.
Utilizoscorbin weź albo Strepsil.
Nie, porost islandzki.
Intensive.
Tak, polecam porost islandzki, naprawdę jest bardzo dobry. Na chrypę i suchość w gardle.
No ale on się nie odzywa.
To może od tego milczenia mu tak ma, ma problem później.
To przez te, przez te miecze czerwone.
Przez miecze te miecze czerwone oszalałam.
<laughs> Cycaty!
<laughs> Cycaty, ewidentnie cycaty to będą.
To się nagrało.
Tylko wrócimy do miasta.
<laughs> Miecze czerwone, to dobre.
<laughs> To będzie hit, ja wam mówię. E, tutaj jest sublokacja. Że może w międzyczasie się...
No i, do, i dodaj pod tym cycatem jeszcze ten screen.
Może miasto przed sublokacją zrobimy.
E, tak, udajmy się może do miasta, taktycznie udajmy się do miasta.
Było wiadomo, o co chodzi.
Zapraszam bardzo serdecznie. A tutaj poróbcie swoje rzeczy, nie zapomnijcie, wiecie jak zapisać tejże mądrości. Dobra, chyba tą runę sprzedam, bo chyba mam więcej. Czy dobrze. Także Gucci. Trzy razy będę chodziła w tej, w tej we w to. O, przepraszam. Bo nie chciałam się handlować. Nie chciałam się handlować, tak. Cycaty.
Jest pewna sprawa, o której nie.
A tutaj teraz będzie Ani. Zadanie numer dwa zostało wykonane, a teraz będzie lodowe więzienie. Poszukaj Ani pod kryształowym przejściem w pobliżu zamarzniętej rzeki, ale to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Teraz jeszcze dokończymy, dokończymy sobie, mili Państwo, dokończymy sobie sprawę związaną z sublokacją i na tym zakończymy sobie ten odcinek. Dobrze, panowie, ja już tutaj poczekam na was przy portalu. Kto będzie gotowy, to zapraszam.
Biegnę i przechodzę przez portal.
Dobrze, dobrze, dobrze. Piti, widzę cię, ja cię obserwuję. To masz tą nową zbroję, tak?
A, tak.
Weź, że się pokaż. Pokaż się publiczności. O, ładnie. Nice. Dobrze, to przechodź. Pyk, pyk.
Ładnie, to dopiero będzie pokazane.
Dobra, barbarzyńca krzyczy.
Krzyczę!
Raz, dwa i trzy. Dobrze. No i biegniemy szybciutko do sublokacji. Oj, gdzie, że... No, no.
Nie mogę.
Wejdź, wejdź. O, też miałam problem, już się bałam, że y, to mogło być jakieś lagi, ale na szczęście nie. To jak zwykle srogie przywitanie. The level up też jest.
To my im srogie łokieto zapodamy.
Że... O, rogate łokieto, wiadomo, nie ma, y, nie ma innej możliwości. Że chwileczkę tylko sobie punkciki rozdam i już do was dołączam. Cyk, pieniążki, cyk. I biegniemy dalej.
Uuu. Ja już im współczuję.
Słusznie. Znaczy ja bym, nie, ja bym w sumie im nie współczuła.
Paweł to nawet już nawet nie nadąża z tym, z wybuchem zwłok.
<laughs>
<laughs> No. Czasem ma czego.
Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje, drodzy państwo?
Kolejna talka.
Co tutaj się dzieje? Totalna miazga, totalna masakra.
To to
No cóż,
A tutaj nie, tutaj nie,
się stanęło.
stresował, to teraz
nie przejdziemy, będziemy musieli iść naokoło.
skosimy bez problemu.
Kosimy ich dalej. Władca krwi jakby już jest mm, niedysponowany.
Pozdrawiamy Ravena.
To co ty, Piti, już endgame'owy sprzęt masz?
Praktycznie tak. Jeszcze nie do końca, no ale osiemdziesiąt procent.
Ja czekam tylko na jedną runkę i też będę zmieniał zbroję.
Znaczy w sumie jeszcze by mi się przydały pasy. Coś tam. Buty jakieś z
Jak buty to tylko z blachą.
ewentualnie rękawice.
Mi tylko brakuje.
A jaki masz damage tym barbarzyńcom?
E, Zależy z czego, tam to jest średnio między sześćset a osiemset e, obrażeń.
A.
Okej, tutaj nic więcej nie ma.
No ja mam tak od sześciuset do tysiąca trzystu.
Teraz zapraszam w lewo. Pieniążki, pieniążki, ważna rzecz.
Jestem przeciążona.
Polowanie.
Klejnot, e, żonglowanie zaprezentuj. Dobrze. Już teraz wszyscy widzowie na pewno widzieli to. Jestem o tym przekonana.
Ups.
Dobrze, dobrze, także bardzo ładnie sobie poradziliśmy. Oj, chyba nie w tą stronę. Także już za wami idę.
Jasy.
Tak, no takie esy floresy. Trup tam, trup tam. I już. I cyk. Jesteśmy. Także zapraszam do miasta oczywiście. Tak więc dzisiaj ładnie sobie jak zawsze poradziliśmy. No cóż. To tyle by było, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki wielkie, że byliście z nami. Chłopakom jak zawsze dziękuję za wspólną grę. Dobry kawałek longplayu. Dzięki, dzięki. Do usłyszenia.
Dzięki.
Hej, hej.
Jeśli ten filmik wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. Wpadnijcie też na Discorda. Link do niego znajdziecie w opisie pod filmem. Trzymajcie się, do zobaczenia w piekle. Cześć!
Mówi się w piekle, tylko w piekielne. <laughs> Piekielne.